Witam Cię w 214 odcinku podcastu Internetowych Sprzedawców, podcastu Mirosława Skwarka i w tym odcinku opowiem Ci o takich 10 radach finansowych, które chciałbym kiedyś w przeszłości usłyszeć od swoich rodziców, których nie usłyszałem, bo jak tak zacząłem się zastanawiać, czy w ogóle otrzymywałem jakieś rady od swoich rodziców, no to raczej niewiele pamiętam i chyba nic nie pamiętam z takich rzeczy, więc na pewno pomoże to Tobie, jeżeli zastanawiasz się, jakimi ja kryteriami się kieruję, co mi pomogło zarobić więcej pieniędzy, pomnożyć te pieniądze i możesz te rady wziąć dla siebie, ale też możesz właśnie przekazać swoim dzieciom. Ja też swojej córce przekazuję takie rady. Gdzieś tam, oczywiście to nie jest tak, chodź porozmawiamy o finansach, tylko gdzieś, nie wiem, jak sobie idziemy, jesteśmy na spacerze w kawiarni i przeważnie jak dłużej rozmawiamy, to gdzieś jakieś takie rzeczy, pamiętaj zawsze, żebyś myślała w taki i w taki sposób. Więc te informacje przekazuję, ale jakby ja tych informacji od rodziców w ogóle nie rozmawialiśmy, nie pamiętam, żeśmy rozmawiali o pieniądzach. Jedynie mój dziadek był taką osobą, która miała jakiś poziom inteligencji finansowej, bo gdzieś tam kupował jakieś działki, coś robił z tymi pieniędzmi i umiał oszczędzać pieniądze, za co oczywiście był, znaczy nie wiem, czy to jest oczywiste, ale wtedy dla nas to było oczywiste, że to było coś złego, że dziadek chce pieniądze oszczędzać. Jakby byłem nauczony właśnie odwrotnie trochę, że ktoś, kto oszczędza pieniądze, ktoś, kto potrafi te pieniądze kumulować, to po prostu rodzina się z tym nie za bardzo zgadzała, woleli te pieniądze wydawać, a on to trzymał mocno. No i jakby jedyne jakieś tam pieniądze, które były w rodzinie, jakieś takie powiedzmy typu zakup działki, no to właśnie mój dziadek. No i wtedy ja też jako taki praktycznie hippies, czyli osoba, która grała sobie muzykę, wierzyłem głównie w siłę sztuki, w ogóle nie myślałem o pieniądzach, chyba nawet bardziej miałem takie negatywne nastawienie do pieniędzy, czyli pieniądze są złe, przez pieniądze pójdziesz do piekła, ludzie bogaci to są źli, chyba tak bardziej byłem podświadomie wychowany i właśnie później w tym dorosłym życiu musiałem się nawet tego oduczyć, czyli sobie skasować te programy mentalne i później uczyć się o tym, że pieniądze jakby dostać to rozgrzeszenie tak mentalnie, na zasadzie, że pieniądze nie są złe, nauczyć się z tym żyć, przestać się tego bać, że zarobienie pieniędzy spowoduje jakąś klęskę i jakieś dziwne rzeczy. Więc 10 takich rzeczy, które ja bym chciał usłyszeć wcześniej, być może zmieniłoby to trochę moje życie, chociaż ja tak do tego nie podchodzę, że chciałbym coś zmieniać w swoim życiu. Jest taki, jaki jest, cieszę się, że wszystko poszło w takim kierunku, no bo to jest część mojej przygody, część mojej historii. No więc te 10 rzeczy. Pierwsza bardzo ważna rzecz, którą chciałbym usłyszeć, którą ty możesz swoim dzieciom przekazać, to jest to, że możesz mieć tyle pieniędzy, ile chcesz, że nie ma to jakby limitów. Jedyne limity to są właśnie w naszej głowie i tak jak my doszliśmy do tego, jeżeli chodzi o naszą spółkę, przekroczyliśmy ten milion przychodu miesięcznie i wcześniej nawet za bardzo chyba nie marzyliśmy, w ogóle nie mieliśmy takich celów, za krótko myśleliśmy i nie myśleliśmy aż takimi kategoriami. Gdzieś tam były powiedzmy takie, pamiętam już taki pierwszy rok, chyba to był 2016-17, kiedy w rok zrobiliśmy milion złotych, no to był już taki duży przeskok i ja też tak gdzieś to sobie uświadomiłem w którymś momencie, bo jakby do tego się dorasta, czyli możesz mieć tą cyfrę pokazaną gdzieś tam na jakimś wykresie, ale to, żeby jakby pogodzić się z tym, że ty taki zwykły gość robi milion rocznie, czyli dochodzisz jakby do tego poziomu milionera, no to z tym trzeba sobie popracować trochę w głowie. Po prostu człowiek sam, nawet pomimo, że to zrobił, to trudno jest w to uwierzyć. Więc musisz mieć taką świadomość i to bym chciał usłyszeć od swoich rodziców, że to nie jest tak, że bogata osoba to jest ktoś, kto się urodził bogaty. Według statystyk te osoby, które się odziedziczyły bogactwo, które stały się bogatymi z dziedziczenia, tych osób jest coraz mniej. Większość takich majątków to są właśnie osoby, które od zera do milionera, czy powiedzmy normalne rodziny, gdzie ktoś Miał jakiś pomysł, nie wiem, był programistą, mamy teraz na przykład dużo osób, które w branży IT stają się milionerami, po prostu swoją głową, umysłem, pracowitością, połączeniem tych wszystkich cech wypracował duże pieniądze. Więc nigdy nie możesz powiedzieć swojemu dziecku czy komuś innemu, że ten biznes nie wyjdzie, ty nigdy nie będziesz bogaty. W naszej rodzinie nigdy nie było ludzi bogatych, więc ty też nie będziesz. Więc ja miałem trochę takie nastawienie gdzieś tam z przeszłości, że nie jesteśmy w tej lidze i nigdy do tej ligi nie dołączę i musiałem przepracować to w głowie i po prostu czasami to jest tak, że ta sytuacja, musisz się odważyć i pozwolić sobie na bycie bogatym, bo jakby twoja przeszłość, to co myślałeś o sobie, to blokuje, nie? Że to nie jest dla mnie. Masz takie myślenie, że to jest dla wszystkich, tylko nie dla ciebie i że bycie bogatym to właśnie gdzieś tam ktoś musi ci dać pozwolenie. I często jak spotykałem takie osoby multimilionerów, którzy nie odziedziczyli tych pieniędzy, no to właśnie te osoby bardzo często czuło się od nich to, że jakby nie są godne tego, żeby zarobić takie pieniądze. Czuły jakby tutaj weszły trochę przypadkiem do tej ligi, a tam nikt tego nie sprawdza, tak mówiąc żartobliwie, że nikt nie sprawdza, czy ty się nadajesz na milionera, po prostu masz tą kwotę i nim jesteś. Ktoś, kto jej nie ma, nie jest milionerem, więc możesz mieć tyle pieniędzy, ile chcesz i przeważnie właśnie takie granice, nawet my sobie teraz też uświadamiamy to, że jak doszliśmy do tego miliona miesięcznie, no to to jest jakaś granica, którą gdzieś tam no w ogóle nie myślimy, żeby było więcej, a musimy myśleć o tym, że może być więcej, skoro udało się tyle. Jakby to mi też dało duże pieniądze, że jak doszliśmy, nie wiem, do 10 tysięcy, no to zadawałem sobie pytanie, jak zrobić 20, czyli cały czas podnosiłem sobie tą poprzeczkę, więc możesz zarabiać tyle, ile chcesz. Druga rzecz bardzo ważna to jest to, że to, nad czym się koncentrujesz, wzrasta. Czyli jeżeli twoim celem jest zarobienie dużych pieniędzy, może nie dla samych pieniędzy, tylko te duże pieniądze są jakimś celem, dla mnie bardziej są takim miernikiem, czyli podnoszę sobie tą poprzeczkę i mam ten miernik, tą linijkę, do której mogę porównać, czy robię postępy. I dla mnie bardziej jakby zarabianie pieniędzy jest w takim kontekście, jak chodzisz na, nie wiem, na ciężary, czy tak jak ja chodzę na crossfit, no to jak podniesiesz w martwym ciągu 130 kg, no to mówisz sobie, dobra, co mogę zrobić, żeby podnieść 150, jak muszę ćwiczyć? Jeżeli się podciągniesz 5 razy na drążku, to jest twój jakby ten benchmark, no to co mogę zrobić, żeby podnieść się 10 razy, bo to cię rozwija. I ja tak patrzę właśnie na ten rozwój finansowy, na to, żeby zarabiać coraz więcej. Nie jest to jakieś takie zarabianie, żeby dla samego gromadzenia gotówki, bo samo gromadzenie gotówki prędzej czy później ludzi łebskich, takich z głową na karku, inteligentnych, rozczaruje, no bo jak można się podniecać samymi zerami na koncie? Czasami oczywiście, jak gdzieś tam chcę sobie przypomnieć, w jakim jestem miejscu, też dać sobie więcej tej pewności siebie, to po prostu sobie wchodzę na konto, spoglądam i to mi podbija, tak? Mówi, ok, zobacz, to jest dowód na to, że idziesz w dobrym kierunku, że dużo w życiu osiągnąłeś i sobie idę dalej, nie? Czyli to jest taki coś, co mi wspomaga, to jest taka cyfra, która mi pokazuje, ok, wszystko, co tam czytasz, jakiś hejt i tak dalej, nie ma znaczenia, to jest jedyna prawda na twój temat, jesteś efektywny, masz efekty, osiągasz to. I to jest jedna z najważniejszych prawd w życiu, że to, na czym się koncentrujesz, to wzrasta. Czyli najprościej mówiąc, tak jak mówiłem wcześniej, jeżeli sobie ustalasz cele finansowe, czyli w tym roku chcę osiągnąć milion przychodu, to może cię to przerażać, nie ma to żadnego znaczenia, czy ten cel cię przeraża. Lepiej, jeżeli cię przeraża, niż cię nie motywuje, ale jak mówisz, Boże, jak ja to zrobię, To spokojnie, dasz radę, tylko musisz codziennie rano wiedzieć, że masz ten cel i na tym się koncentrować, czyli na ilości zarobionych pieniędzy, czyli twoim wynikiem, twoim benchmarkiem będzie ilość pieniędzy na koncie. I przykładowo, jeżeli my robimy jakąś tam akcję sprzedażową, akcję promocyjną, no i powiedzmy mam jakiś cel, że na tej akcji mamy przykładowo zrobić 500 000 złotych, nie? No to jeżeli powiedzmy zostały 3 dni do końca i nie zrobiliśmy tego wyniku, to ja się będę bardziej starał, coś wymyślę, zrobię więcej webinarów, napiszę więcej maili, zrobię czegoś więcej, żeby ten wynik osiągnąć i on mnie jakby inspiruje i motywuje do tego, żeby działać. Więc jeżeli sobie ustalisz, że twoim efektem jest sprzedaż, z której będą pieniądze, no to na tym się koncentrujesz i te pieniądze w twoim biznesie się pojawią. Jeżeli się koncentrujesz na nagrywaniu ładnych, fajnych rolek i zbieraniu lajków, czyli cokolwiek będę sobie robił, robiła, to nie sprawdzam, czy to mi zarabia, czy też nie, czy to mi przynosi pieniądze, tylko się bawię w biznes i nagram fajne rolki, pojadę na jakieś szkolenie z Instagrama, tam się nauczę robić wiralowe roleczki i będę miała dużo lajków. I pytam się, a gdzie są z tego pieniądze, nie? I wtedy, jeżeli twoim celem jest dostawanie lajków i tak dalej, no to nie mówimy tu o inteligencji finansowej, mówimy o twoim ego, które jest małym dzieckiem, które się świetnie bawi. I jeżeli masz firmę, to musisz sobie zrobić lejek sprzedażowy, mieć Excela i tyle osób weszło na moją rolkę TikToka, tyle z tego osób miałem leadów i w tym miesiącu tyle osób sprzedażą zamieniłem z obserwatorów w płacących klientów i oni przelali mi pieniądze. Dopóki klient ci nie przelewa pieniędzy na twoje konto firmowe, to jeszcze nie masz biznesu. To nadal jest fajne hobby, gdzie masz dużo lajków i jeżeli ktoś cię utrzymuje, masz z jakiegoś źródła pieniądze, może jest to etat, może ktoś z rodziny cię utrzymuje, to można się tak bawić, ale osoby, które poważnie myślą o biznesie, o rozwoju firmy, no to raczej nie miałyby z czego żyć, więc ich biznes jest czymś poważnym, a jeżeli jest poważnym, to twój biznes chodzi na paliwo, które się nazywa pieniądze i musisz zarabiać pieniądze, czyli musisz mieć plan, musisz każdego dnia rano w swoich celach uwzględnić, ile masz dzisiaj zarobić pieniędzy, ilu klientów masz zamienić w płacących klientów i ich pieniądze mają się pojawić na twoim koncie. Wszystko w temacie. Trzecia rzecz, z której musiałem się też oduczyć, wyleczyć, to jest to, że wmawiano mi i jakby to było z automatu. Ja nie zastanawiam się, czy w ogóle rodzice mieli taką świadomość, bo myślę, że w większości z tego mojego pokolenia, jestem rocznik 7-7, to myślę, że rodzice z automatu, no myślę, że w innym rocznikom także wmawiali to, nie zastanawiając się nad tym, że ucz się, lepiej się ucz. No chyba że w żadnym wypadku rodzic nie mówił ucz się słabiej, ucz się mniej, tylko myśl o biznesie. No raczej nie wyobrażam sobie takich tekstów, więc kazano nam się uczyć lepiej, żebyśmy poszli na jakieś fajne studia i zostali lekarzami, prawnikami, czy też powiedzmy bankierami i żebyśmy zarabiali tylko w taki sposób duże pieniądze. No i to jakby nam wmówiło, że jeżeli się nie będziesz uczył, no to nie zostaniesz bogatym człowiekiem, miliarderem. To tak jakby znaczyło, że bogaci ludzie to są tylko ktoś, kto jest wykładowcą akademickim, ma profesora, doktoranta i tak dalej, a doskonale wiesz, że tak nie jest. Czasami jest całkowicie odwrotnie, więc nie twierdzę, że studia mają wpływ, czy nie mają wpływu na ilość pieniędzy. Tam jakieś robiono zestawienia, nie za bardzo jest jakiekolwiek powiązanie. Są ludzie po studiach doktoranckich, którzy robią miliony, no i są tacy, którzy skończyli ledwo zawodówkę i też robią miliony. Po prostu sposobów dojścia do milionów jest miliony. Dlatego możesz i po studiach, i bez studiów osiągać te wyniki. Pamiętaj, że zawsze możesz kupić usługę, kupić czas, etat osoby, która jest o wiele mądrzejsza od ciebie i ona z przyjemnością będzie na ciebie pracowała i budowała twoje miliony. Więc to, co bym chciał usłyszeć, to bardziej to, że edukacja na pewno ci nie zaszkodzi, ale ona nie będzie miała wpływu na to, czy będziesz bogaty, czy nie będziesz bogaty, czy będziesz szczęśliwym człowiekiem, czy też nie. Nie ma tutaj za bardzo powiązania. Na pewno bym pokazywał moim dzieciom, zresztą pokazywałem to mojej córce, że mam szacunek do nauki, ale że nauka nie jest wszystkim, to jest jedna z części. Uważam, że ważniejsza jest życiowa zaradność. Ja na przykład byłem bardziej dumny z tego, że moja córka sama sobie gdzieś tam w wieku 18 lat z koleżanką poleciała sobie sama do Paryża, wynajęły sobie mieszkanie, uczciły tą osiemnastkę, maturę i tak dalej. I bardziej z tego byłem szczęśliwy i dumny niż jakiekolwiek oceny, bo uważam, że taka życiowa zaradność jest o wiele ważniejsza i docenianie to w dziecku, nie? Że słuchaj, jestem z ciebie dumny, bo tutaj zrobiłaś to i to, że jesteś zaradna życiowo, a nie dostałaś jakiś tam pasek, szlaczek na dyplomie. Więc nie ma powiązania twojej edukacji tej formalnej z tym, jak zarabiasz pieniądze, ale oczywiście to, jak się uczysz biznesu, jak się uczysz zarabiania pieniędzy, obracania pieniędzmi, to ma znaczenie, czyli im więcej masz tej wiedzy, którą wykorzystasz w praktyce, bo samo uczenie się też tutaj nie zrobi zbyt wiele, ale im więcej czytasz, uczysz się na ten temat, to akurat to ma znaczenie, więc pewnie to też bym chciał usłyszeć od rodziców, żebym uczył się o finansach, ale to jest kolejny punkt. Czwarta rzecz, chyba najważniejsza, którą warto nauczyć dzieci, i ja pamiętam, że to wyczytałem u Roberta Kiyosaki, czyli to był taki okres, miałem chyba wtedy, co pamiętam dobrze, 28 lat, mieszkaliśmy w kawalerce, jeszcze taki duży komputer z wielkim monitorem, tutaj łóżeczko mojej córki, miała tam chyba z roczek czy ze dwa i pamiętam, że no zacząłem szukać rozwiązań. Gdzieś tam sobie w PDF-ie jakimś pobrałem książkę, chyba nawet internetu jeszcze za bardzo wtedy nie miałem u siebie w tej kawalerce, musiałem chodzić do siostry, pobierać sobie strony i się uczyć w taki sposób i przeczytałem książkę Roberta Kiyosaki, Biedny ojciec, bogaty ojciec i po prostu siadłem jak wryty i tam ta jedna rzecz, która dużo zmieniła w moim życiu, że no ten jego kwadrant finansowy, czyli te kroki do finansowej niezależności, czyli możesz sprzedawać swój czas za pieniądze na etacie, ale wtedy im więcej pracujesz, tym więcej trochę zarabiasz, ale masz ten sufit, czyli trudno jest się wzbogacić pracując na etacie, sprzedając swój czas za pieniądze. Drugi poziom to zakładasz firmę, żeby skupować czas ludzi i szybciej zarabiać te pieniądze, a te szybciej zarobione pieniądze w większych ilościach, bo skupujesz czas innych ludzi, czyli masz ten lewar, możesz wtedy inwestować na przykład w nieruchomości, żeby te nieruchomości pracowały na ciebie. I co jest najpiękniejsze, że miałem wtedy chyba 28 lat i pierwsze nieruchomości kupiłem dopiero po gdzieś tam 40 roku życia, takie oczywiście nieruchomości, które na mnie pracowały, no bo wcześniej tam kupiliśmy dom dla siebie i tak dalej, czy mieszkanie w Hiszpanii, a pierwszą taką inwestycyjną nieruchomość dopiero po gdzieś tam 40 roku życia. Więc to też kolejna kwestia, czyli cierpliwość, nie? Czyli umiejętność odłożenia tych pieniędzy, żeby pracowały na ciebie. No i najważniejsza kwestia tego, czego się nauczyłem, to właśnie to, że pieniądze mogą na mnie pracować, czyli Robert Kiyosaki, najpierw możesz pracować na etacie, później przyspieszysz, jeżeli zaczniesz zatrudniać ludzi na etacie, to jest taki jeden z przykładów, bo ja na przykład zatrudniam technologię przykładowo, czyli aplikacje, sztuczną inteligencję, narzędzia, plus oczywiście też pracowników, czyli skupuję czas i talent innych ludzi w postaci aplikacji pracy i to zatrudniam do tego, żeby pracowało na mnie.
co też oczywiście kosztuje, ale to mi wypracowuje, wykopuje mi to złoto, czyli zarabia mi te pieniądze, więc na pewno warto się tego nauczyć, tego kwadrantu i wytłumaczyć to swoim bliskim, rodzinie, dzieciom, że najgłupszy sposób to jest praca za pieniądze, czyli sprzedawanie swojego czasu za pieniądze. Później skupujesz ten czas, czyli na przykład zakładasz firmę i skupujesz czas innych, żeby zarobić więcej pieniędzy i na końcu te pieniądze, które zarobisz, bo zarobiłeś je szybciej we własnym biznesie, inwestujesz, żeby to pieniądze pracowały na ciebie, czyli taka nieruchomość, jedna, druga, która zaczyna na ciebie pracować i wtedy już nie musisz pracować, bo coś pracuje na ciebie. I w sumie to jest takie ciekawe, bo mi to przypomina coś takiego, że jak jesteśmy dziećmi, pamiętam te czasy podstawówki, gdzie te 2 miesiące wakacji to było właśnie takie marzenie większości ludzi i my chyba tym marzeniem żyjemy, czyli mamy te wakacje, słoneczne wakacje w Polsce, gdzie cały dzień tam, nie wiem, bawisz się w chowanego, ganiasz, czujesz, że żyjesz, masz tą wolność, jesteś całkowicie wolny, chleb ze śmietaną i z cukrem, takie były wtedy przysmaki. Nie wiem, co ja w ogóle jadłem, ale te całe wakacje słoneczne z przyjaciółmi, beztroska ta, no i później wchodzisz w to dorosłe życie, gdzie wszystkie te rzeczy ci są zabierane, bierzesz kredyt na mieszkanie, samochód, idziesz do pracy, której nienawidzisz i gdzieś tak budzisz się po tych 10 latach w tym kieracie, rodzina, w kółko ten dzień świstaka, wszystko to samo i mówisz, chcę się z tego wyrwać, znów chcę być beztroski jak to dziecko i właśnie te nieruchomości, twoje produkty cyfrowe, rzeczy, które pracują na ciebie, na przykład na mnie też książki, to jest coś, co daje ci znów powrót do bycia takim dzieckiem, które na przykład mieszkając sobie tutaj w Hiszpanii, mogę sobie pójść na kawę, pójść sobie nagrać vloga, czytać sobie książkę, gazetę i wiem, że coś na mnie pracuje i znów się czuję jak to dziecko takie bezpieczne, że coś pracuje na mnie. I to jest właśnie to marzenie, o które warto zagrać i o tą właśnie finansową niezależność, ten trochę pasywny też dochód w jakimś tam sensie, bo chcesz wrócić do tego, jak byłeś dzieckiem i czułeś tą beztroskę. I czekanie do 65 roku życia na emeryturze, żeby znów być tak wolny jak dziecko, to jest chyba trochę za długo. I to jest ta motywacja, którą też chcę ci dać, cię zarazić, żebyś właśnie przypomniał sobie, jak byłeś kiedyś wolnym człowiekiem, tym wolnym dzieckiem i zrób wszystko, żeby jeszcze przed tym 65 rokiem życia, czy przed 50, czy przed 40, żeby zafundować sobie znów tą beztroskę, to piękne życie, bo uważam, że człowiek na to zasługuje. Piąta rzecz, którą bym chciał usłyszeć, to, że pieniądze nie czynią cię złym człowiekiem. Pamiętam, że jakby moje takie podejście do pieniędzy, do prowadzenia biznesu, mieliśmy takiego sąsiada, który był bogaty i w ogóle to była cała taka historia, bo to był jedyny w sumie na naszej ulicy przedsiębiorca, który był bogaty. Zawsze na tego jego syna, który był naszym znajomym, mówiliśmy, że on jest z bogatej rodziny. I oczywiście to była taka, coś było w tym takiego, że przedsiębiorca to wyzyskiwacz, w ogóle też mój tata u niego pracował, u jego taty i mieliśmy takie właśnie, było tam powiedzenie prywaciarz, nie? Czyli pracą prywaciarza i ten prywaciarz to wykorzystuje. Jakby przez tą transformację po tej komunie, gdzie mój tata też pracował w zakładzie za czasów komuny i później pracował u prywaciarza i właśnie było takie podejście, że przedsiębiorca, ktoś bogaty, to ktoś zły, jakiś cwaniak, kontakty, krwiopijca i coś takiego w głowie było. I myśmy myśleli o tym przedsiębiorczości i o zarabianiu pieniędzy, że właśnie jak ktoś zarabia pieniądze, to jest kimś złym. Chodząc jeszcze do kościoła, gdzie w kościele też było tam dużo takich różnych przekazów, że jak będziesz zarabiał pieniądze, czy ludzie bogaci to są źli, idą do piekła, nigdy tam nie dostąpią tych najlepszych nagród i coś takiego, pomyśl sobie, to dziecko nasiąka tym od najmłodszych lat i później wchodzisz w dorosłe życie i ja na szczęście sobie to wypracowałem, wykasowałem przez to, że no przez myślenie, przez czytanie, przez uświadamianie sobie, że przecież to jest idiotyzm totalny, to co nam wgrano ten program i go sobie wykasowałem, zrozumiałem, że pieniądze ani nie są złe, ani dobre i nikomu żadnej krzywdy nie robią, po prostu są jakimś narzędziem, które ci w czymś pomaga, ale musiałem się tego oduczyć. Prawdopodobnie ty też musisz sobie to wyczyścić, wyprać, te swoje myślenie o pieniądzach, żeby nie myśleć, że pieniądze są złe. I jest bardzo proste ćwiczenie. Jeżeli sobie weźmiesz kartkę papieru i sobie napisz coś takiego, napisz pierwsze skojarzenia z ludźmi bogatymi, pierwsze skojarzenia z dużymi pieniędzmi, wyobraź sobie, że wpływa na twoje konto 1 000 000 złotych, przeprowadź sobie taką symulację, jak się poczujesz. No i zobaczysz, że okej, na początku się cieszysz, a później jesteś smutny, bo nie pomożesz rodzinie, a tu się ci obrażą, tu stracisz znajomych, a tu stracisz rodzinę. I tak naprawdę większość ludzi podświadomie nie chce mieć dużych pieniędzy, no bo ci ludzie się boją dużych pieniędzy. Więc musisz sobie uświadomić, że pieniądze ani nie są dobre, ani złe, nie ma w nich żadnych jakichś takich cech, po prostu to jest wynik twojej pracy. Więc jak ja patrzę na swoje konto i patrzę na swoje pieniądze, no to po prostu wiem, że to jest wynik mojej pracy, mojej cierpliwości, tego, że dobrze pomyślałem, żeby to wszystko zrobić, że nie wydałem tych wszystkich pieniędzy na jakieś głupoty. I to jest jakby taki przykład. W tym przypadku pieniądze są jakimś moim narzędziem, które mi pomogły zrealizować jakieś moje marzenia, dają mi też trochę fajnego takiego spokoju. Czuję się też dzięki temu, że widzę tą kwotę, wiem, ile ich zarobiłem i też dają mi takie poczucie, że od takiego chłopaka z zawodówki z małego miasta, gdzie zaczynałem jako nauczyciel, że zagrałem w tą grę i zbudowałem tą pewność siebie, że wygrałem w tą grę. I to mi pokazuje, że okej, dałeś radę i to jest taki dowód, nie? Czyli mam dowód na to, że dałem radę, że byłem silny i to też po to się zarabia pieniądze, ale to nie jest tak, że one są ani dobre, ani złe. One też pieniądze cię nie uczynią kimś, kto jest zły. Uczynią cię bardziej tym, kim byłeś. Na pewno zmienią też trochę twoje relacje z innymi, dlatego, że nie będziesz rozumiał już innych osób tak bardzo, bo jeżeli siądziesz sobie ze znajomymi, z rodziną i ty masz więcej pieniędzy niż oni, no to nie będziesz rozumiał ich problemów. No i mogą to określić jako, że jesteś bezduszny, może cię to nie wzrusza, a ty po prostu masz inny mindset, no masz inną sytuację finansową i dla ciebie jakieś takie problemy typu zepsuła mi się pralka, co ja teraz zrobię? No to ty powiesz, no co, no kup sobie szybko inną, no co ty, przecież to jest niemożliwe. Więc będziesz na pewno inną osobą i to jest jakiś koszt, cena, którą zapłacisz. Według mojego powiedzenia emocje nie istnieją, nie przejmuję się emocjami, czy jest mi przykro, czy nie przykro, bo to jest po prostu, są żygowiny mojego mózgu, on niech się bawi w te emocje, mnie to w ogóle nie rusza, więc to nie jest tak, że jestem bezduszny, tylko jestem po prostu na tyle mądry, żeby zrozumieć, żeby nauczyć się w życiu tej ważnej rzeczy, chyba jednej z najważniejszych, że emocje Nie są poważne. To nie jest coś, o co się warto zabijać, to nie jest coś, co ma sterować twoim życiem. Po prostu to są wymiociny twojego mózgu, to jest część ciebie, one służą ci do przetrwania, ale nie po to, żebyś się przejmował emocjami, że ktoś się krzywo spojrzał, że może rodzina cię nie zaakceptuje. Pieprzyć to, robisz swoje, jeżeli czujesz się z tym dobrze, jesteś dzięki temu szczęśliwy, no to po prostu rób swoje, nikomu nie zrobiłeś żadnej krzywdy, więc pieniądze są neutralne, mogą ci dużo pomóc, dają ci dużo bezpieczeństwa, nie wszystkie problemy twoje rozwiążą, ale lepiej je mieć niż ich nie mieć. Szósta rzecz to jest już takie przedszkole w przedszkolu, czyli nie wydawaj więcej niż zarabiasz. Czyli na pewno uczyć warto swoich bliskich, swoich dzieci tego, żeby ta inteligencja finansowa opierała się na tym, że istnieją dobre i złe kredyty, że to nie jest tak, bo niektórzy mówią, nie biorę żadnych kredytów, kredyty są złe. Są dobre kredyty i są złe kredyty. Oczywiście każdy kredyt to jest zapłacenie jakichś kosztów tego, że zabiera ci to bezpieczeństwa. Ja też mógłbym sobie tam, jak to się mówi, lewarować, czyli mógłbym z tych pieniędzy, które mam, sobie nabrać kolejne kredyty i mieć więcej nieruchomości, które pracują na mnie pasywnie i musiałbym mieć te wszystkie, powiedzmy, raty płacone, ale ja po prostu wolę robić to wolniej, ale wolę mieć w tym aspekcie to bezpieczeństwo, bo ja nie jestem gościem od nieruchomości, tylko ja ewentualnie ryzykuję w swoim biznesie. Nie chcę się zadłużać, nie chcę w tym wieku, żeby myślenie o kredytach, jakichś zobowiązaniach psuło mi smak życia i to jest moja decyzja. Nie mówię, że to jest dobre czy złe, bo to nie są żadne porady, po prostu ci mówię, jak ja do tego podchodzę i ty na przykład kredytując się na nieruchomości, to jest twoja decyzja, masz to policzone, masz wliczone to ryzyko i podjąłeś decyzję. Jak zarobisz, będziesz szczęśliwy, że podjąłeś ryzyko. Jeżeli utopisz, gdzieś się wywrócisz, okej, mówisz, podjąłem ryzyko, dostałem po łapach, nauczyłem się czegoś i zawsze bierzesz odpowiedzialność za to, co robisz. Więc uważam, że rodzice powinni nas nauczyć tego, że powinniśmy wychodzić z tego założenia, nie wydawaj więcej niż zarabiasz, w tym kontekście, żeby nie brać kredytów na jakąś konsumpcję, żeby być cierpliwym. Jeżeli założyłeś firmę i firma ci się kojarzy z tym, że będziesz ultra bogaty, no to musisz też poczekać, aż to bogactwo się sfinalizuje, aż ta firma się rozwinie i nie bierz kredytów na jakieś tam drogie wycieczki, tylko dlatego, że chcesz szybko udawać bogatego. Musisz być cierpliwy. Siódma rzecz, naucz się dzielić pieniędzmi, żeby zarobić ich jeszcze więcej. I tutaj u wielu osób wchodzi coś takiego, że chcemy te pieniądze trzymać, że ciągle ludzie zadają pytanie, czy jest darmowa wersja, czy można rozwijać biznes bez płacenia za reklamę. Można, tylko ten biznes będzie szedł wiele wolniej. Można robić biznes bez pracowników, też się da, ale czasami bardziej ci się opłaca kogoś zatrudnić, delegować te zadania, żeby móc zarabiać jeszcze większe pieniądze. My na przykład, i uważam, że u mnie to była taka duża zmiana mentalna, żeby nie bać się wypuścić tych pieniędzy z rąk, żeby one zaczęły pracować, czyli na przykład wydawanie pieniędzy na reklamę, powiedzmy 200, 300, 400 tysięcy miesięcznie, które wydajemy na reklamę i to zamieniamy na przykład na milion, 1 100 000, 1 200 000, no to za każdym razem, oczywiście ja tego aż tak nie odczuwam, ale jak sobie to przypomnę, no to jest to trochę przerażające. Więc naucz się Inwestować pieniądze. Zrozum, czym jest inwestycja, czym jest wydawanie pieniędzy i pamiętaj, że pieniądze właśnie mogą pracować na ciebie, czyli inwestujesz, pozbywasz się ich w tym momencie, żeby wróciły pomnożone. Ósma rzecz to jest to, żeby poświęcić czas na uczenie się tego, jak działają pieniądze. Większość rzeczy, które ktośkolwiek ci wypłaci za to, kim jesteś, jaką osobą jesteś zawodowo, wszystko to będzie wyliczane w pieniądzach. Więc jeżeli nie rozumiesz pieniędzy, nie czytasz na ich temat, poświęcasz na przykład czas na czytanie, nie wiem, o silnikach motocykli albo przeglądasz 2 godziny jakieś ogłoszenia motoryzacyjne, czyli uczysz się o samochodach, o motocyklach, o szydełkowaniu, a tak naprawdę powinieneś przynajmniej tą, nie wiem, pół godziny dziennie, czy w tygodniu, czy raz na 3 dni poświęcić na to, żeby czytać książki o finansach. Nie do końca musisz od razu wszystko rozumieć, będziesz to rozumiał z czasem, ale skoro wszystko, co się zawodowo dzieje w twoim życiu, zawsze będzie wyliczone na końcu w pieniądzach, w gotówce, to musisz rozumieć, jak ta gotówka działa, czyli ucz się o pieniądzach i edukacja finansowa jest bardzo ważna, bo wszystko na końcu będzie wyliczone w pieniądzach, jeżeli chodzi o twoją pracę zawodową. Dziewiąta rzecz bardzo ważna, pieniądze zarabiasz dla siebie. Nie zarabiasz pieniędzy dla sąsiada, dla otoczenia, dla poklasku. Nie wydajesz pieniędzy po to, żeby ludzie widzieli, że masz nowe Porsche czy tam jakiś inny samochód, żeby mówili, o, ten to jest bogaty. Tylko w większości przypadków, jeżeli naprawdę będziesz obracał pieniędzmi i zatrudnisz pieniądze do pracy, to raczej ludzie będą mówili, że taki bogaty, a nie ma tego. Taki bogaty, a ubiera się tak. Taki bogaty, a lata Ryanairem. No i właśnie to są twoje koszty, które poniesiesz dlatego, że chcesz właśnie być bogaty. No i dziesiąta rzecz, o której już trochę tutaj mówiłem, czyli doceń tą siłę cierpliwości. Ja czasami aż się zastanawiam nad tym, ile musiałem poświęcić tej cierpliwości, ile musiałem schładzać tą swoją głowę, żeby po prostu wytrzymać, żeby poczekać na pewne rzeczy, na przykład, nie wiem, czy na inwestycje, na zarobienie pierwszych większych pieniędzy. To jest wszystko cierpliwość. Często ci nic nie wychodzi. Często na to, żeby odłożyć te pieniądze, które być może na początku będziesz wolno odkładał, no to nie będzie coś błyskawicznego, jeżeli nie masz dużych nadwyżek finansowych, więc będzie to wszystko działało powoli. Będzie mnóstwo pokus, które będą ci mówiły, wydaj te pieniądze zaoszczędzone, kup coś szybko, żeby pokazać, że jesteś bogaty, a ty musisz to wytrzymać, przetrzymać, więc dużo cierpliwości i też taka chłodna głowa, żeby nie działać jakoś emocjonalnie. Wierzę, że te 10 takich porad, które ja bym chciał usłyszeć w dzieciństwie, też pomogą tobie. Wierzę, że też przekażesz dalej je innym osobom, więc dziękuję ci bardzo za uwagę i słyszymy się w kolejnym odcinku podcastu w poniedziałek o 7:15. Cześć!